Dzień dobry, witam. Na dzisiaj moja propozycja to tajemnicze plamy. Dzisiaj proponuję pracę na wyobraźnię, opierając się na słowach geniusza Leonarda da Vinci, który powiedział: warto jest obserwować chmury, plamy, kałuże, bo tam można zawsze znaleźć coś ciekawego. Dlatego zaproponowałam, znalazłam kawałek muru i na tych cegłach można zobaczyć bardzo dużo ciekawych rzeczy. Wykadrowałam sobie jedną z takich cegieł i teraz szukam różnych elementów, które mi się tutaj skojarzą. Jak widać, jest to taki, można by powiedzieć, chaos, lecz po przyjrzeniu się można zobaczyć różne kształty, formy. Mnie akurat narzucił się, tak bym to powiedziała, tajemniczy ogród, mój tajemniczy ogród, w którym można znaleźć mnóstwo różnych elementów. A żeby je dojrzeć, to patrzymy na kształty i szukamy ich i następnie wydobywamy z tego obrazka. I tak na przykład tu w tej części widzę góry. Góry ośnieżone i zakreskowuję sobie rzeczy, żeby je bardziej pokazać. Oczywiście można sobie użyć różnych narzędzi, niekoniecznie kredki, bo to mogą być farby. Jeżeli się gdzieś nie znajdzie coś ciekawego, to można sobie nachlapać farbę na kartkę. Można rozdmuchiwać plamy i jak już nam się coś, jak nam wyschnie, to szukamy to, co nam się pojawiło. O, na przykład tak. Tutaj jakaś rybka.
Gdzieś mi się tu pojawia postać, na przykład Alicji z Krainy Czarów. Oczywiście podrysowujemy sobie coś, bo my tylko widzimy kształty, ale możemy podkolorować. O, tutaj mi się pojawia na przykład twarz też czyjaś. W cylindrze to może być jakiś klaun na przykład. O, tutaj widzę psa. Mogę sobie podkolorować na przykład. To mi się kojarzy z wodą, czyli w naszym ogrodzie może być woda, która sobie spływa, albo ryba podskakuje. I na przykład dmuchawce. To oczywiście wszystko trzeba wydobywać, szukać. I tak mniej więcej przykładowo wyszło coś takiego. Oczywiście, że można jeszcze więcej rzeczy tu zobaczyć, ale to zależy od wyobraźni. Czasami jest dobrze coś nie dopowiedzieć, dokończyć, żeby patrząc na pracę szukać. I ja sobie to zatytułowałam Tajemniczy Ogród, ale ktoś, kto ma na przykład zdolności, nie wiem, jakieś do opowiadań, do pisania, może również sobie stworzyć jakieś historie, może napisać jakąś historię, bajkę, opowiadanie, cokolwiek. To na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę i ponawiam prośbę o przysyłanie na naszą stronę, przepraszam, na maila naszego swoich prac, a wtedy zamieścimy je w naszej galerii Anda. Dziękuję.